Cause I just need to ask you, do you love me anymore?
Eloshi, z tej strony Nelo Pomelo i w końcu nagrywam odcinek. Witam wszystkich, co nie? Zanim przejdziemy do głównego tematu odcinka, chciałabym wam powiedzieć o pewnej sytuacji, która mam nadzieję, że nastanie. Chyba myślę, że przez was najbardziej lubioną serią były speedpainty, lecz nie, nie pojawiały się one od kilku miesięcy, ponieważ nie miałam dostępu do programu i nadal go nie mam. Jednak to może się zmienić. Dostanę program y, pełny z okazji urodzin. Być może seria powróci speedpaintów, więc nie martwcie się. Dzisiejszym tematem odcinka jest y, bawienie się w wizażystkę na moviestarplanet. Oczy wybrałam w takim kolorze, y, żeby uzyskać taki chłodny brąz. Tutaj dajemy sobie highlighter, nie? <laughs> Nie wiem, po prostu jaśniejszy kolor, żeby tak się maluje, nie? Znowu ten bordowy, taki rudy oraz taki kremowy. Nos y, taki szpiczasty, bo jest to jeden z moich ulubionych, nie wiem czemu. Usta takie chyba najładniejszy. Y, w takim kolorze. O tu. Jeżeli chodzi o karnację, to wybrałam taką. Postawiłam na różne karnacje, pochodzenia, bo myślę, że to tak będzie ciekawiej. I właśnie dałam właśnie takie oczy z pierwszej strony, w takim ciemnoczerwonym, tym najciemniejszym kolorze, żeby był taki brązowy. Wybrałam niebieski eyeliner. Myślcie co chcecie, tak można robić. Jeśli chodzi o ten następny kolor, to chyba jest ten. Ja tu patrzę na ściągę z telefonu. Oraz ten bordowy. Tak, tutaj był czarny. Nos wybrałam ten, usta takie o, no wiem, że niektórzy je lubią, niektórzy nienawidzą,
Inni je lubią, niektórzy nienawidzą.
ale mi się wydaje, że jak dobrze się je dobierze, to nie wyglądają aż tak źle. Jeżeli chodzi o karnację, to wybrałam taką. Następna twarz będzie zawierać oczy dwukolorowe, tak zwana heterochromia. Jakoś tak to się prezentuje. Cień wybrałam taki. Przy kącikach oczu beżowy ten. Chyba ten. Chyba ten. Karnacja była taka. Usta były takie. No są nadal. <laughs> I w takim kolorze. Tak się prezentuje trzecia twarz i ostatnie z kategorii dla V I P ów. Czas przejść do czwartej twarzy. Będzie to twarz osoby azjatyckiej. Moja dykcja. Ja bardziej się skupiam na tworzeniu niż na mówieniu. To, to, to źle brzmi. Dobrałam do tego taki makijaż. Tutaj jest odcień szary, ten, tutaj czarny, a tu o taki różowy. Usta takie, w takim kolorze, a karnacja taka. Oraz ostatnią twarzą w tym odcinku, gdzie, tak, która będzie zawierać takie oczy yy, szare, tutaj takie, yy, taki eyeliner ciemnoczerwony. Tutaj, który to kolor? Mi się wydaje, że ten. Tutaj taki, a tutaj o ten. Nos dałam ten. Jeżeli chodzi o usta, to takie. No, nie jestem zawsze do nich przekonana, ale mi się wydaje, że tutaj jakoś w miarę pasował ten. A mi się wydaje, że ten w tym jej ładniej. I taka karnacja. Zagłosujcie w ankiecie, która twarz jest według Was najładniejsza. Oczywiście każdą z nich możecie kupić bez pytania. Dziękuję za oglądanie.